Dzisiaj w ramach Europejskiego Dnia Sportu Szkolnego zaprosiliśmy uczniów z naszych wszystkich szkół, zarówno z klas cztery osiem, jak i tych młodszych. Będą rywalizować i świętować to, że sport jest naprawdę dobrą rzeczą. Jest jeszcze sporo odsetek dzieci i młodzieży, która nie korzysta z tych zajęć kultury fizycznej tak, jak powinno to wyglądać. I właśnie chciałabym wrócić do tej nazwy, która jest bardzo dobra. My często mówimy W F, a, czy wychowanie fizyczne. To jest tak naprawdę kultura fizyczna i od tego za- trzeba zaczynać, kiedy mówimy o sporcie, że to jest ważny aspekt naszego życia.
Stowarzyszenie Blisko Tatr realizuje na terenie gminy Poronin projekt Sport to Zdrowie. Dziś pierwsza część tego projektu, czyli zawody sportowe dla dzieci ze szkół podstawowych. Wcześniej odbyły się kwalifikacje, dziś reprezentanci z ich szkół biorą udział w pięcioboju. Mamy rzut piłką lekarską, mamy skok w dal, rzut do celu, mamy sprint na pięćdziesiąt metrów oraz tor przeszkód. Wszystko po to, żeby dzieciakom pokazać, jak fajna może być aktywność sportowa. W miesiącu listopadzie realizować będziemy drugą część projektu, jego część edukacyjną. Będziemy się spotykać z rodzicami uczniów, którym uświadamiać będziemy, jak bardzo ważna jest aktywność fizyczna w rozwoju dzieci. Zorganizujemy cztery spotkania w każdej z największych szkół naszej gminy. Będą to spotkania otwarte, na które zapraszamy z psychoterapeutą, z dietetykiem i z fizjoterapeutą, którzy pokażą rodzicom, jakie są najważniejsze etapy rozwoju dzieci, jakie są zagrożenia, z którymi dzieci się stykają i przede wszystkim, gdzie można szukać pomocy, jeżeli pojawią się jakieś problemy. Z każdym z tych specjalistów będzie można odbyć indywidualną, bezpłatną konsultację. Chcemy pokazać, jak dużym zagrożeniem jest zbyt duża ilość cukru, które dzieci spożywają na co dzień. Chcemy uświadomić rodzicom, jak ważna jest taka codzienna, nawet niewielka aktywność fizyczna. Nie mówimy o jakichś bardzo specjalistycznych zajęciach, tylko po prostu taki zwykły, codzienny ruch, krótki spacer, czy pójście do szkoły na nogach, przejście po schodach zamiast zjeżdżanie windą. To wszystko ma ogromny wpływ na to, jak nasze dzieci się rozwijają, a przy tym chcemy pokazać, jakie potrzeby mają dzieci na określonych stopniach rozwoju na etapie szkoły podstawowej, żeby rodzicom uświadomić pewne zagrożenia, które się pojawiają. Zapraszamy na te spotkania. Liczymy na to, że dzięki temu nasze dzieci będą choć trochę zdrowsze.